Dzisiaj będzie kolejny przepis na sałatkę, a więc zaczynajmy. Ja mam tutaj pół główki sałaty lodowej. Pokroję rzodkiewkę. Teraz kolej na ogórka. Teraz kolej na paprykę czerwoną. Tutaj kawałek cukinii, też go pokroję. Teraz kolej na pomidora. I ostatni składnik, który kroję, to jest cebula. Cebula czerwona. Teraz sobie jeszcze posypię kukurydzą konserwową. Ja mam tutaj tuńczyka. I na wierzch będę jeszcze układać mozzarellę. W tej chwili tak wygląda sałatka, ale jeszcze nam brakuje sosu, więc sałatkę odkładam. Tutaj mam majonez, dodaję jogurt naturalny, przeciskam czosnek, doprawię sobie solą, odrobiną pieprzu i mieszamy do połączenia się składników. I tak powstałym sosem będziemy polewać sałatkę. A oto tak się prezentuje sałatka. A więc kochani, jeśli macie ochotę na taką sałatkę, zachęcam Was do wypróbowania tego przepisu. Życzę smacznego i do zobaczenia.